Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w Wąchaniu w ciemno, czyli serii, w której, jak sam nazwa wskazuje, wącham perfumy w ciemno, losuję sobie 8 próbek, nakładam je na skórę, wącham i gadam, co wyczuwam, nie wiedząc wcześniej, co to za perfumy. Uff, tyle. Bez zbędnego przedłużania, pierwsza próbka leci na skórę. Pachnie podobnie do Aventusa od Creeda, ten sam vibe, taki męsko, mszysto, czysto owocowy, taki ananasowo-porzeczkowy chyba najbardziej. Chociaż nie nazwałbym tego zapachu klonem, jest to na pewno zapach inspirowany. Pachnie dobrze jakościowo, pachnie na pewno słodziej niż Aventus. Tak nieco cukierkowo, owocowo, te owoce są bardzo dojrzałe, takie raczej, znaczy całkiem naturalnie pachnące, całkiem przyjemne. Ale też nie są pozbawione takiej rześkości, takiej świeżości, kwaśności. W tle sporo nut takich też nieco drzewno, takich ziemistych, jakby wetyweriowych, może paczulowych. No spoko. Fajny klonik. Morning Chess Vilhelm Parfumerie. To chyba dosyć drogie perfumy, tak mi się wydaje, że marka dosyć droga, zaraz sprawdzimy. No setka 950 zł w oficjalnej dystrybucji, także no dużo. A nuty bardzo ubogie na fragrantice, bergamotka, skóra galbanum, paczula i ambra. Bardzo ładny, ale bardzo twórczy, lecimy dalej. Męsko mainstreamowo, ale tak bardzo syntetycznie, słodko, drażniąco. Strasznie mocny. Zaraz pójdę go zmyć, chyba <laughs> będzie mnie drażnił. No dobra, poczekam chwilę, może się uspokoi. Bardzo taki bardzo słodki, taki cukrowy, trochę karmelowy, trochę taki palony cukier. Ciasteczkowy, taka syntetyczna tonka, jakieś nuty takie drzewno-ambrowe, bardzo mocne, drażniące, drzewne. Jakaś słodycz też taka owocowa, taka sztuczno-owocowa, taka różowo-gumobalonowa. Bardzo mi się nie podoba. <laughs> Boss Bottled Eau de Parfum. Nuty: jabłko, czarny pieprz, bergamotka, cynamon, kasztany, kardamon, piżmo i wetyweria. I porównywany jest do klasycznego Bossa Bottled, absolutnie nie wyczuwam podobieństwa. Stronger With You Armaniego trochę bardziej, ale Koszmarny. Nie, ble. Nie podoba mi się. Może jak ktoś ma nos trochę mniej wrażliwy na te wszystkie nowoczesne molekuły drzewno-ambrowe, to może mu się spodoba bardziej. Mi się absolutnie nie podoba. Trzecia próbka leci na skórę. Limonkowo-cytrynowy. Trochę jakiś taki napój gazowany o smaku limonkowo-cytrynowym. <laughs> Te cytrusy nie pachną jakoś bardzo naturalnie. Jakiś środek czystości mógłby tak pachnieć, jakiś płyn do szyb czy coś. No, nie wiem, takie mocno kwaśne, a też nie pachnie jakoś bardzo naturalnie ten zapach niestety. Nie, nie. Malibu Party in the Bay. Simone Andreoli. Nuty to limonka, akord zielony, <laughs> kokos, cukier, rum i drewno sandałowe. Porównywany do Virgin Island Water od Creed'a, ok. Okej, myślę, że ten zapach może stać się za chwilę nieco lepszy, bo w tym otwarciu naprawdę jest taki trochę aż drażniąco cytrusowy, ale wygładza się. Naprawdę się wygładza. Faktycznie pachnie tak nieco rumowo, cukrowo, drzewnie, kokosowo. Nadal głównie limonka. Już bardziej, kurczę, okej, robi się przyjemniejszy. To trzeba mu to oddać. Przepraszam, panie Malibu. <laughs> Już nie pachnie aż tak drażniąco, pachnie bardziej jak skórka limonki. Okej, przyjemne, ciekawe jak się rozwinie, zobaczymy. Czwarta próbka. Czwarta próbka pachnie jak taki odświeżacz powietrza. Miałem kiedyś, jak pracowałem na rozlewni wódki i pakowałem na magazynie kartony na palety, to w magazynie była toaleta i w tej toalecie był odświeżacz powietrza. Nie pamiętam dokładnie firmy, ale był to zapach deszczu. Nazywał się Rain. I on tak pachniał i on mi się bardzo podobał, pamiętam, bo byłem wtedy zafascynowany takimi wszystkimi antyperfumami, czy perfumami typu Demeter, czy coś. I on pachniał bardzo podobnie. Tak ciężko mi jakoś to opisać. O nie, okej, zrobiło się troszeczkę inaczej niż w otwarciu, bo w trakcie, gdy gadałem, to minęło trochę czasu i zanim pomyślałem, co chcę powiedzieć, trochę czasu minęło. Pachnie tak faktycznie tak wodnie, ziemiście. Też nieco słodko, nieco tak kwiatowo słodko. Ta nuta mi się nie podoba. To otwarcie mi się podobało bardziej. Było takie bardziej antyperfumowe, po prostu deszczowo-ziemiste. A tu teraz jest bardziej kwiatowo. Trochę takiej nuty nieco wędzonej wyszło. Taka ogniskowa, wędzona, dymna nuta, mam wrażenie. Kwiatowa słodycz mi tu przeszkadza. No tak Taka syntetyczno-kwiatowa, nie wiem, ta nuta mi tu nie gra, a szkoda. Okay, i był to When the Rain Stops. Jestem prawie pewny, że to jest Martin Margiela, bo nie mam nazwy marki, ale chyba tak. Tak, Martin Margiela i nuty to nuty zielone, bergamotka, różowy pieprz, nuty wodne, nuty deszczowe, <laughs> róża, jaśmin, pine, sosna chyba, paczula i mech dębowy. Fajny, ale dla mnie trochę za bardzo kwiatowy, ale ciekawy, oryginalny. Okej, piąta próbka. Okej, piąte perfumy pachną kwiatowo, miło, tak kwiaciarnianie, zielono, trochę liliowo, trochę mi się kojarzył pogrzebowo. Chociaż nie, już teraz nie. Zwiewne, wiosenne, radosne, kwiatowe. Takie nuty biało-kwiatowe też. Nieco upojne, ale takie jednak mimo wszystko wiosenne, lekkie. Trochę nut takich wodno-zielonych, bardzo przyjemne, miłe pachnidło, raczej kobiece, nie mam nic więcej do dodania. Diptyque Eau Moheli. A nuty to nuty kwiatowe, ylang ylang, różowy pieprz, imbir, wetyweria, benzoes, paczula i kadzidło. Tu widzę, jest bardzo dużo głosów, że pachnie jak ylang ylang. Ja w sumie nie jestem pewny, jak pachnie ylang ylang, więc nie wiem, nie wypowiem się na ten temat. W ogóle chciałbym kupić sobie sporo jakichś takich olejków eterycznych, czy różnych molekuł zapachowych i tak dalej, i tak dalej, żeby sobie powąchać, potestować. Myślę też, żeby nagrać z tego jakiś materiał, więc no zastanawiam się nad tym. Tak, tylko informacyjnie. Myślę, że to może być ciekawe i dla mnie, i dla was do obejrzenia. Dobra, szósta próbka. Szóste perfumy pachną jak Cool Water, Green Irish Tweed czy Coty Aspen. Bez różnicy, co wybierzecie, wszystko pachnie do siebie podobnie i to jest też pachnidło w takim klimacie. Zielone, proszkowe, czyste, męskie. Aż tu mam wrażenie, że jest nieco bardziej tak kwaśno, gorzko, cytrusowa, jakaś taka gorzka skórka cytrusów, trochę bergamotka może, tak. Ale głównie czysty, proszkowy, zielony. No, okej. Rain od Royal Crown, bardzo droga marka. Pachnie niezbyt drogo. Nut jest bardzo dużo, a takie najbardziej wyczuwalne przez użytkowników Fragrantiki to ambra, cyprys, tutaj mamy cytrynę, irys, geranium, petit grain. Okej, porównywany Cool Water, Green Irish Tweed. No. No fajne, ładne, no. Tyle. Siódma próbka.
Uroczy, wanilinowy. Nie pachnie waniliowo, pachnie jak wanilina. Jak kruche ciasteczka z cukrem wanilinowym i jakimś lukrem, ale lukier z sokiem cytrynowym albo ze skórką cytryny. Bardziej z sokiem cytrynowym. Ciasteczkowy, deserowy z odrobiną cytrusów. Bardzo przyjemny, ale to tyle, co mam do powiedzenia w otwarciu. Franck Boclet Vanille. Nuty to limonka, grapefruit, kardamon, karmel, imbir, kwiaty, wanilia, cedr i piżmo. Uroczy. Ostatnia próbka na dziś leci na skórę zatem. Pachnie trochę jak Black Afgano. Dymny, ciemny, gęsty, balsamiczny, taki smolisty, drzewny. Ud, tak prawdopodobnie, taki industrialno właśnie smolisty, trochę taki medyczny, taki brudny ten zapach, ciemny, gęsty właśnie. No, mocna rzecz, mocna rzecz, to na pewno. Zostawia też bardzo tłusty ślad na skórze. Nie pokażę wam, pewnie nie będzie widać, ja nie mam podglądu, więc nie wiem, ale jest bardzo tłusto. I też wydaje się nie odrywać jakoś bardzo od skóry, więc naprawdę podejrzewam duże stężenie olejków tutaj, bo muszę naprawdę bardzo blisko przykładać nos do skóry. No dymny, mroczny, bardzo, bardzo fajny. Vir od Profumum Roma. Okej, to nowe perfumy, nowość. Znaczy nie wiem, kiedy to oglądacie, bo wypuszczam dosyć późno te wąchania w ciemno, więc pewnie to już nie taka nowość, ale sprawdźmy nuty. Nuty to konopie, drewno sandałowe, tytoń, cedr, kadzidło i ud. I porównywany jest gdzieś tam Black Afgano z tyłu, ale głównie Duro od Nasomatto, którego nie znam. No ale muszę powiedzieć, że naprawdę no niezłe, niezłe pachnidło. Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o otwarcia. Widzimy się za chwilę w podsumowaniu. No dobra, minęła mniej więcej godzina, odkąd mam te perfumy na skórze. No i sprawdźmy, co tam się zadziało z nimi. Pierwszy był ten klon Aventusa. Okej, zrobiło się bardziej dymnie, fajnie. Bardziej wytrawnie, bardziej drzewnie, bardziej dymnie. Nadal takie nuty nieco słodko-owocowe są, ale no, fajny. Bardzo, bardzo fajny klonik. Ale nadal klon. Dwójka. To był ten Hugo Boss, nie? O, liczyłem na to, że trochę lepiej się rozwinie, a jest jeszcze gorzej niż było. Straszny, chemiczny koszmarek, ulep. Drażniący, syntetyczny, słodki kloc 0 na 10. Trójka. No okej, no.
Nie chcę zjeżdżać tego zapachu, bo na to nie zasługuje, ale no kojarzy mi się tak ze środkami czystości jakimiś, no. Te cytrusy nie pachną jakoś specjalnie naturalnie. No mamy niby tą limonkę, jakieś nuty kokosowe, cukrowe. Fajnie, ale no coś tu jest takiego, nie wiem, taka jakaś mleczna, chemiczna nuta, taka trochę, no bardziej mówię, jakiś środek czystości. Nie jestem fanem niestety. Czwarty był Margiela. Tu sporo róży wyszło. Ciekawe. Fajne, fajne, bardzo mi się podoba. Właściwie no jest nadal akord taki deszczowo-mineralny, wodny. A też sporo róży. Nieco takich nut ziemistych. Fajny. Bardzo fajny. Trochę za dużo słodyczy, ale ogólnie podoba mi się. Nic więcej. Piątka. To był ten Diptyque. Prześliczny, kwiatowy zapach. Bardzo miły, taki mainstreamowy, uroczy, ładny. No, Diptyque w ogóle to jest taka marka raczej, która nie ma jakichś bardzo trudnych, wymagających kompozycji. No nie słynie z tego, nie? No to jest taki przeskok między mainstreamem a niszą, wydaje mi się. No jeśli ktoś dopiero wchodzi w niszę, to myślę, że z marką Diptyque mógłby się zainteresować. Bardzo ładny, wiosenny, radosny, kwiatowy zapach. Tyle. Szóstka? Okej. To pachnie nadal jak Green Irish Tweed, czy te wszystkie inne podobne zapachy, ale muszę przyznać, że tu jest jakby trochę ciężej, trochę bardziej gładko, trochę jest słodyczy takiej drzewnej, kremowej, sandałowcowej. Spoko, fajny, ładny, męski, świeży, elegancki, no ale no. No, znaczy w oficjalnej dystrybucji w Perfumerii Quality 50 kosztuje 1400 zł, no. No i nawet jeśli da się gdzieś kupić taniej, widzę na pachnidełku był za 900 za setkę, ale no i nadal, no nie. Siódma była wanilia od Franka Boclet. I tu się zrobiło ciekawie. Bardziej drzewnie, bardziej tak nieco skórzano-dymnie mam wrażenie. Nadal mamy te nuty takie wanilinowe. Nadal nieco cytrusów, ale jednak jest taka fajna skóra tutaj, taka nawet nie aż taka grzeczna, muszę powiedzieć. No robi się coraz bardziej perfumowo. Fajnie. No, ciekawy, ciekawy, podoba mi się. Dobra, i ostatni Wir. Tu się zrobiło paczulowo, ziemiście, ale ta ziemia jest taka jakby trochę leśna, taki torf, nie wiem, ściółka, gnijące liście. Jest ta nuta dymna, drzewna, udowa, smolista, taka industrialna, ale no najwięcej chyba jest tej paczuli, wydaje mi się. Takiej ziemistej, wilgotnej.
Fajnie. Wetyweria? Nie wiem, czy była w nutach, ale tak mam wrażenie trochę, że czuć. Trochę z Encre Noire mi się kojarzy. No nic, fajny. Wirek bardzo fajny. Dobra. Tyle ode mnie. Jeśli znacie jakieś z tych pachnideł, dawajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Dzięki i pa.